Dobra, moi drodzy, ja się właśnie zarejestrowałem. Tu był telefon, tylko że przez ten telefon nikt w ogóle nie odbierał, ale gościu wyszedł i będą maty i będą łańcuchy. I to mnie bardzo teraz niezmiernie bardzo tego. A jak jest cała naczepa, to też będą pasy. Plus kody XL będzie wymagany. O pierdziele. I teraz tak, w biurze, tu muszę w lewo pojechać i dojechać do stop numer 1. I tam mam oczekiwać chyba na zbawienie. A więc no dobra, no to będę oczekiwał na zbawienie, ale też to tak kurczę, nie? Ciasno trochę, można powiedzieć. Ja pierniczę, jak na pasach. Tu bez takich numerów mnie tu. A, stop numer 1 jest tu, okej. No dobra, czyli stop numer 1, okej. Czyli tutaj będą mnie ładować. Okej. Mówili, że będzie fajnie, przyjedź na załadunek. No to mam załadunek. Najlepsze jest to, że pytam się chłopaczka, czy mam gumy tu dawać. Bo mówi, że gumy? Zdziwiony. No ale dobra. No to mnie to tam jeszcze lepiej, nie? Oby kurde tylko nie było, że na pasach. I co? No i chyba obstałem, że plomba to na pewno będzie. Bo zazwyczaj tutaj plomba jest, ale to mogę się mylić. Zobaczymy.
Just you and love, dance, dance under the stars so bright. Feel the pulse, we own the night. With every beat, we'll set it free in this heart brew. Just you and me. Lights are flashing, bodies move in sync. Lost in the rhythm, we won't stop to think. DJ spinning magic.
Tak, moi drodzy, miało być tak kurde pięknie kolorowo, ale niestety nie jest. Tak jak mówię, dostałem właśnie paleciaka i napierdzielam tutaj. Można powiedzieć, że te większe palety to kurczę jakoś mi się udało załadować, ale no nie było, że tak można powiedzieć, łatwo. No są kurde skurczybyki bardzo ciężkie, nie? Jakby był elektryczny paleciak, to by było całkowicie inaczej, a tak to niestety. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18 palet, kurde, załadowane, teraz 10 albo 12 palet ma być tych. Więc teraz cholera wie.
The next day.
Dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj jest czwarteczek, moi drodzy. Piąta, no już 5:11. Wpisz rozpoczęcie kraju. Zapisano. Dobra, młoteczki. Ile mi zostało do Polski na wykroty? 260 km, moi drodzy. Wow! Więc nie ma, że tak powiem, tragedii. Trochę wczoraj ujechałem. No, powiem wam szczerze, że wczoraj takie, kurcze, małe, delikatne problemy się robiły z miejscem parkingowym, bo sobie jechałem, jechałem fajnie, mówię, dobra, trzeba, mówię, już szukać miejsca parkingowego. Jeden parking, drugi parking, tam któryś z kolei, kurczę, brak miejsc. Ja mówię, dobra, mówię, już mówię, prawie pod 4:20 podchodzę. To mówię, zjadę, jak nie będzie miejsca, to mówię, to się wypauzuje. I po prostu jeszcze tam bym miał 2 godziny dreptania na dychec, nie? Więc mówię, najwyżej mówię, wypauzuję się i ruszę. Wjeżdżam na parking, a tu piękna rajeczka wolna. Kurde, no coś pięknego normalnie, moi drodzy. No i żal było nie skorzystać i już nie zostać, tak? Więc pauzunia pięknie zrobiona. 9 godzin pauzy, więc jest picabello. Dobra, co? Palę ten wehikuł czasu. Nabija powietrze i standardowo obchód trzeba zrobić. No. A ja wam życzę oczywiście miłego dnia i smacznej kawusi. Standardowo, moi drodzy, siodło zapięte. Tutaj na chwilę obecną żadnej niespodzianki nie ma. Jedyny plus jaki jest teraz, że będę w Polsce, to kurde cały zestaw umyję, nie? Bo sami widzicie teraz. No, tak to wygląda. Tutaj sobie tylko kuknę, czy się nic nie poprzewracało. Nic się nie poprzewracało, jest dobrze. Pięknie.
I elegancko. No. Schowki, schowki to są najważniejsze, bo widzicie, tam nie ma zabezpieczenia takiego jak ja. To mogłyby mu się już drzwiczki urwać. Czy coś w tym rodzaju. Tu wszystko jest ok. Jeszcze się ośka nie podniosła. Aż dziwne, nie? Tu mamy światełka. I wyhaczyłem jedną rzecz, że mi się nie świeci obrysówka tutaj, ale już znalazłem przyczynę. O, kabelek mi się urwał. Obstawiam, że tu gdzieś mi się o tą kratkę zahaczyło, nie? Więc będę musiał to jakoś sobie tutaj pięknie zrobić. No ale na razie jest jak jest. I co? I przewody mi się strasznie pokręciły.
Moments later.
No, do Niemiec standardowo kolejeczko, ole BMK zakopciła. A jak tutaj na Polskę wygląda? O, służba celno-skarbowa wjeżdża. A, oni mają tu swój skrócik jakiś. No też można, też można. No, jest kontrola graniczna napisana, pięknie napisane na wyświetlaczu. Tylko że oni tu nie mają aż tak kurde miejsca, nie? Ale zobaczymy, jak to zaraz będzie wyglądać tutaj. To jest ogólnie te kurde wszystkie kontrole to są bez sensu, nie? Nie wiem po co. No, proszę bardzo. Po stronie polskiej nie ma nikogo. Totalnie nie ma nikogo, nie? O, przepraszam. Przepraszam, jest kontener postawiony, nie? Jest kontener po prawej stronie postawiony, ale nic się nie dzieje, nie? Czyli to jest sztuczne. Wszystko, no. Nie ma nikogo. Pierdyle. Patrzcie, może się udać. Tam nie ma nikogo za bardzo. A tu co, z myjni ktoś wyjeżdżał, czy tu tak kurde padało? Czy tu tak kurcze padało, moi drodzy? Ale czad. Może się uda.
Po 100 metrach lekko w lewo.
Moi drodzy, ale by było miło. No dobra, moi drodzy.
Następnie jedź do przodu.
Dobrze, moi drodzy, teraz będzie tutaj... Każdy kuźwa parkuje jak tylko może, nie?
Skręć w lewo. Następnie jedź do przodu.
Patrzcie, jak elegancko normalnie. Jest i wjazd na myjnie. Patrzcie, jak porobili tutaj pięknie. Tam dalej jest parking na ciężarówkę, elegancko. Tu były kiedyś rajki porobione, co nie? No, zaraz zobaczymy, jak to będzie sytuacja wyglądała. Wszystkie bramy są zamknięte, nie?
Kurde, w każdej bramie jest ciężarówka. Ale to nic, bo są 4 bramy, więc jest szansa zawsze. Co nie? Dobra, to też teraz trzeba poczekać sobie. Trochę zeszło, nie będę ukrywał, że nie, moi drodzy. Ale najważniejsze, że zestaw jest umyty teraz. Pięknie. Jak nigdy normalnie, jednym słowem. Więc teraz można już sobie na legalu lecieć na wykroty. Moi drodzy, chyba się zaczyna, że tak można byłoby to powiedzieć. Widzę, że rajki chyba są zajęte wszystkie.
Po 100 metrach dotarłeś do celu.
Ten tutaj sobie stoi. No i to tak, kurde, widać, że nieciekawie. I to faktycznie wszystkie rajki dosłownie zajęte są.
Dotarłeś do celu.
Okej, o kurwa. I to faktycznie dosłownie są wszystkie rajki zajęte. A ja, moi drodzy, normalnie tam nie było, kurde, miejsca. No nic, nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu tu się wstępnie na tym kuźwa ala dziwnym rondzie owinąć i po prostu stanąć przy płocie, bo innej opcji nie ma. Bo po prostu innej opcji tam nie ma, żeby stanąć jak tutaj, co nie? Muszę tutaj stanąć, bo innej opcji no po prostu, kurde, nie ma. Nie ma innej opcji jak na środku drogi stanąć. Ale jak ja się tak patrzę normalnie na ten cały zestaw, to on aż pięknie wygląda. Kurde, jaki on czysty. O, Bauer print wykroty. Nieźle, co? Proszę bardzo. Jaki czyścioszek. O, widzieli wy? Kurde. Tak. To już było na tłumiku, jak go tylko wziąłem. O, elegancko. Zbiorniczki doczyszczone. Felgi, proszę bardzo, doczyszczone. Wszystko doczyszczone. Git majonez. O, była czysta felga. No, fajnie. No i fajnie, moi drodzy. Była czysta felga. <laughs> Tu też są załadunki. Ja tu już nieraz też się kiedyś ładowałem obok tutaj. O, elegancio, moi drodzy. Ach, taki czyścioszek to on dawno nie był. Dobra, nic. Kawka, śniadanko i trzeba oczekiwać. Nawet mi blachę doczyścili tu. Kurde mole, barabasz. O, szyby se umyję.
Jedyny minus jest taki tylko tyle, że tak jak mówiłem, oni tu schodków nie myjąc, nie? Więc no niestety będę musiał sobie w wolnej chwili sam gdzieś przemyć.
Moments later.
Muszę powiedzieć, że swoje prawie że odczekałem, nie? A dokładnie 2:40. Mógłbym jeszcze przeciągnąć 20 minut, żeby mi 3 godziny pauzy wyszło. Ale i tak już mam dwie jedenastki zrobione, więc to już jest akurat takie mało ważne. Najważniejsze, że się doczekałem i będę wjeżdżał na rozładunek. No i dobra, ja już właśnie jestem przygotowany, moi drodzy. I pomału zrzucają mi tutaj.
In the club, the rhythm moves our feet. With every bass drop, we feel the heat. Strobe lights flicker, bodies in a trance. We're lost in the music, caught in the dance. Feel the vibe, let it take control. Tech house beats, they move our souls. Lost in the sound, it makes us whole.
Pomału do przodu. Dużo już nie zostało. Ciekawe, co mi kurde za robotę wymyślą dalej. Jestem ciekaw. I to jest najlepsze, moi drodzy, nie? Można powiedzieć, że prawie 3 godziny oczekiwania na rozładunek po to, żeby, nie wiem, w 10-15 minut mnie, kurde, rozładowali, nie? I to jest, moi drodzy, najlepsze w tym wszystkim. Normalnie mistrzostwo. No i tutaj muszę się obrócić. Ale też, nie? Kurde. Wcześniej się tam wjeżdżało za te słupki i się obracało. A teraz tutaj, człowieku, obracaj się z tonami, nie? Bo tu przecież jak oni załadują, to jest 23 tony tam z hakiem i weź tu się, człowieku, teraz obróć na pusto, nie? W sumie na dobrą sprawę mógłbym się obrócić tu i na prawą stronę, nie? Żeby mnie ładowali. Też jest jakieś rozwiązanie, nie? Ale tak. Jakbyś mógł zamknąć te drzwi, to ja bym był bardzo, kurde, niezmiernie mi by było miło. Masakra normalnie. Normalnie masakra. Dobra, moi drodzy, co? No teraz gdzieś, kurde, na mały, skromny parking muszę sobie wyjechać. Nawet wiem, gdzie sobie wyjadę, żeby sobie teraz, kurde, poczekać na zbawienie, bo nie wiem na dobrą sprawę, co oni mi tutaj wymyślą, nie? Nie mam pojęcia, co mi, kurde, wymyślą.
No dobra, moi drodzy. 13:41. Zaraz się będzie, znaczy będzie wiadomo, ile człowiek będzie, kurde, teraz oczekiwał za robotą. Bo na razie to spedytor widzę, że jeszcze nawet nie wie, nie odczytał mojej wiadomości, że ja jestem rozładowany, co nie? I teraz wam coś pokażę, nie? Kiedyś tego tutaj parkingu nie było, tak na dobrą sprawę. Tego parkingu tu nie było, to było pole, stawało się tam przy tych ogólnie firmach. Na tej całej strefie, można jednym słowem powiedzieć. A tutaj, proszę bardzo, ostatnio właśnie jak się ładowałem na Szwajcarię, to wyhaczyłem to właśnie, nie? Że tu jest parking. Kurde, to muszę jakoś zrobić. Aczkolwiek może mi starczy tego kabelka. Ale nie mam chyba taśmy izolacyjnej. Potem zobaczę. Z tego co ja widzę, to są nawet i kamery. Więc mam nadzieję, że ktoś to kurde w ogóle pilnuje, nie? Jedyne co by mogli tutaj zrobić, to tak na dobrą sprawę jakiś ten tutaj postawić. Ubikację zrobić, to i to, cokolwiek, co nie? No bo co, gdzie, co? W te krzaki? Tu? Tam? No ja właśnie teraz tak się kurde rozglądam, gdzie ja mam pójść. W krzaczory. Bo nie ukrywam, dwójeczka mnie ciśnie. Teraz. Bo kawusia, te sprawy. Ej, dobra, no nic. Wiadomo, która jest godzina. Okaże się, ile będę tu oczekiwał. Będziecie wiedzieć też, nie?
Moments later.
Dobra, moi drodzy, jest godzina 15:09. Nie wiem, kurczę, ile ja tam czekałem, ale myślę, że czekajcie. O, można powiedzieć, że półtora godziny czekałem na to, jak spedytor odczyta tą wiadomość, którą mu wysłałem, że zostałem rozładowany. Dostałem właśnie zlecenie. Mam 16 km na załadunek do Nowogrodźca, a jest 15:10, co nie? No, więc dobra, moi drodzy, bez przedłużania lecimy się ładować i gdzie jadę? Na Węgry. Jest pięknie i oczywiście co? Dwa rozładunki muszą być, bo jakby inaczej. Ja pierniczę. No dobra, nic na to już nie poradzę z tymi rozładunkami dwoma. Jadę się ładować po prostu.
Audio Jungle.
Jak ja to normalnie uwielbiam, moi drodzy, co nie? Tyle czasu stoję pod rampą. I tu się totalnie nic nie dzieje. Mi zaraz się czas pracy skończy, co nie? A, ja pierniczę, do której mam? Do 20. Więc jest kuźwa dupa. Normalnie. Jedno zobaczyć, jak wygląda sytuacja. Czy kończą ładować, czy nie kończą ładować, bo jakby nie patrząc, trochę mi na czasie, że tak powiem, zależy wstępnie. Mam nadzieję, że kończą ładować. Zaraz zobaczę. W sumie wy też zobaczycie. Dobra, zobaczmy, jak wygląda sytuacja. O! Na finiszu można powiedzieć. Tylko pytanie, kurde, ten finisz jak wygląda, co nie? Czy to jest 33 palet na całe auto? Bo jakby nie patrząc, to ja mam dwa rozładunki na Węgrzech. Dwa rozładunki na Węgrzech. Nieźle. Ale jaki kurde czyściuteńki. Ale nie zmienia faktu, że jeszcze kurde się muszę zatankować na stacji gdzieś. Masakra normalnie, jednym słowem. Moi drodzy, ja już jestem poładowany i teraz próbuję tu stąd wyjechać, co nie? Nieźle. I jedziemy na Godzieszów, żeby się zatankować, moi drodzy. Dobra, przejdę. Let's go. Na Godzieszów, potem Bogatynia, Liberec, Jecin, Hradek Kralowy, Switawy, Brno, moi drodzy, Bratysława, tam Gior na Węgrach. Ale to nie zmienia faktu, że mi pozostało niecałe 3 godziny tylko pracy. 3 godziny i 3 minuty. Więc to będzie chyba, że ja tylko sobie dojadę do Liberca i to będzie moje finito, moi drodzy. No. Więc będzie pięknie, normalnie. No ale dobra. Lecimy sobie na spokojnie. Na razie muszę jechać na Godzieszów, żeby się zatankować. No i co by tu można byłoby powiedzieć? Mianowicie to, że w Godzieszowie byłem, zatankowałem się na fulla. Weszło mi tam chyba 620-630 litrów, coś koło tego, czyli tyle, co praktycznie mi komputer wypalił. Więc Jest dobrze. W międzyczasie tu na Żarskiej Wsi jeszcze się zatrzymałem, kurczę, i poleciałem do sklepu kupić sobie chleb i zupki. Zupki muszą być. No i co? No i teraz, kurde, już cisnę na Bogatynię i Liberec. Jak tylko wjadę do Czech, to się na pierwszej tam stacji będę musiał tylko jeszcze zatrzymać, żeby tego boksa czeskiego zdać, póki jest możliwość. I prawdopodobnie pojadę tam na te krzaczory tak zwane, żeby zrobić już pauzę, no bo to już jest taka godzina, że sami rozumiecie. Ewentualnie jeszcze, a nie, do Mnichowa nie polecę, bo ja będę tam, kurczę, odbijał na Jeci. To nie, to Liberec mi prawdopodobnie tam już zostanie. Więc no tak, powiem wam, że średnio to wszystko wygląda. Do pierwszego rozładunku na Węgrzech, no to wstępnie mi pokazuje 600 km, ale chyba obstawiam, że ona mnie ciągnie na... A nie, ona mnie ciągnie normalnie na... A, na Zawidów mnie ciągnie. A na Zawidów 12 ton jest. No ale sobie tak wymyśliła wstępnie. No dobra, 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 ale i tak, i tak muszę lecieć na Liberec. Chciałby, nie chciał, więc lecę, moi drodzy, i prawdopodobnie widzimy się już jutro w piątek, piąteczek, piątunio, nie? Aha, a w piątek, piąteczek, piątunio mam być rzekomo na rozładunku. No to będzie normalnie picabello, nie? No.
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.